Nie powtórzyło!
Stary dziad.
Ja to jak się narąbią, panie Konstanty, to jakoś mi tak dziwnie w uszy ciepło.
A ja natomiast, panie Eugeniuszu, jak się narąbię, to mi się robi tak.
Jak?
Owszem, oglądam telewizję, ale chciałbym, żeby, znaczy tego mi najbardziej brakuje, żeby przy każdej osobie, która występuje, było wyświetlone, ile zarabia.
Dobry wieczór, skipi gości. Serdeczne wypriwiectwa. Chciałbym powiedzieć, że telewizja polska i owszem zrobiła duże postępy, ale chciałbym też powiedzieć, że przeciętny telewidz polski niestety nie ma obrazu dzisiejszej Bułgarii, co mi jest przykro.
Oglądam wasze programy z żoną, z tym, że akurat żona wyjechała, ale myślę, że was ogląda. A teraz może skupiłbym się nad ramówką, bo w końcu to jest najistotniejsze, zarówno dla mnie, jak i dla żony, która akurat wyjechała. Yy, zacznijmy może od wtorku. Bo wtorek jest nie najlepszy. Środa. Środa też jest słaba. No o czwartku to może nie będę mówił, bo akurat nie mam czasu oglądać, więc trudno, żebym omawiał coś, czego nie oglądam, prawda? Za to piątek jest bardzo, bardzo niedobry. Sobota jest koszmarna. Przepraszam, padłem pióro. No a nad niedzielą to trzeba by jeszcze bardzo popracować.
Krąg obfitości, krąg obfitości, to my. A więc jesteśmy w finale. Już panu gratuluję, ale przypominam, że gra pan o tę piękną główną nagrodę, ten wspaniały samochód. Prosimy o krótką prezentację. Samochód ma wycieraczki,
Drzwiczki,
drzwiczki i sygnał.
Dziękuję, <laughs> dziękuję, dziękuję. Agatko, dziękuję. Proszę pana, zdenerwowany pan?
Nie.
Tak myślałem. Był pan dzielny i teraz zaczynamy. Proszę o pierwszą literę. Dodam jeszcze, że to, co będzie pan zgadywał, to pięcioczłonowy rzeczownik.
B.
Jest B.
Jest B. O, brawo. I jeszcze jedna szansa. Proszę bardzo, następna litera.
Eee, C H jak Halina.
Proszę bardzo, jest?
Jest.
Uważaj, Agatko. Przypominam.
Nie.
Świetnie. Czy będzie pan zgadywał hasło? Czas start.
Bardzo wesoły, bardzo stary, wesoły miech.
No niestety nie, a
Czech.
czas minął. Za drugim razem powiedział pan dobrze, ale niestety czas minął. Przykro mi, brawa dla pana i oczywiście nagroda pocieszenia. Agatko, przepraszamy cię. Pan proszę zobaczyć, co jest dla pana w bagażniku.
Nie bardzo mogę.
Już panu pomagam. Pomóż, Agatko.
Do góry.
Proszę bardzo, to dla pana.
Nagroda pocieszenia. Krąg obfitości z gumy.
Serdecznie gratuluję. A my żegnamy się i do zobaczenia.
Nasz program zakończył się.